Witaj, tu Ania Osipiuk i afirmacje na miesiąc ósmy pracy z podświadomością. Jest ona częścią rocznego programu 12 bram podświadomości, do którego Cię bardzo serdecznie zapraszam. Uwaga! To nagranie przeznaczone jest dla osób zdrowych. Jeżeli cierpisz na depresję lub podejrzewasz u siebie depresję, zapytaj najpierw o zdanie swojego psychoterapeutę lub psychologa, psychiatrę, czy to nagranie będzie dla Ciebie wskazane. Nie będą to zwykłe afirmacje, bo będą to antyafirmacje. Nic, co ludzkie, nie jest nam obce. Błądzić jest rzeczą ludzką. Tak łatwo to powiedzieć. Jednak gdy chodzi o konkrety, bardzo trudno jest powiedzieć: ja popełniłam błąd. Dlaczego? Dlatego, że każdy z nas ma przed sobą lub w sobie obraz swojego idealnego ja, które notabene nie istnieje. Mimo wszystko ta presja, aby zachować obraz idealnego ja, jest tak silna, że każdy z nas spycha pewne cechy, a nawet wydarzenia głęboko do podświadomości. I tę sferę naszej podświadomości nazywamy cieniem. Dzisiejsze antyafirmacje pozwolą nam na zasadzie nożyc. Uderz w stół, a nożyce się odezwą. Pozwolą nam odkryć, co mieści się w sferze naszego cienia. Zwracaj szczególną uwagę na sygnały swojego ciała, na myśli, które powodują Twój dyskomfort, niepokój lub frustrację. To właśnie Twoje nożyce. Tam szukamy. Okej. A zatem powtarzaj za mną. Akceptuję bycie nikim. Akceptuję bycie nieznaną. Akceptuję bycie dziwną. Akceptuję bycie nielubianą. Akceptuję bycie spóźnioną.
Akceptuję utratę okazji. Akceptuję błąd, pomyłkę, przegraną lub porażkę. Akceptuję wysiłek. Akceptuję lęk przed nowym i nieznanym. Akceptuję niewiedzę. Akceptuję niepewność. Akceptuję wykluczenie. Akceptuję bezsilność i bezradność. Akceptuję bezbarwność. Akceptuję bezczynność. Akceptuję jednostajność i nudę. Akceptuję pospolitość i zwyczajność. Akceptuję słabość i uległość. Akceptuję danie za wygraną. Akceptuję zmianę siebie. Pamiętaj, że te odczucia nie stają się naszym cieniem samo przez się. Stają się nim dopiero wówczas, gdy nie chcemy ich zobaczyć i spychamy je głęboko do naszej podświadomości, a one tam nie znikają, tylko właśnie z poziomu podświadomości kierują później naszym życiem. Dlatego nadszedł czas, aby otulić również te cechy miłością. Pamiętaj, że to, co ci się przytrafia, cię nie definiuje i nie zmienia twojej wartości jako człowieka, bo twoje życie ma wartość bezwarunkową i niezaprzeczalną. Masz do tego w pełni prawo, aby popełniać błędy. Jednak prawdopodobnie już w dzieciństwie uwierzyłaś lub uwierzyłeś, że zasługujesz na miłość, szacunek i szczęście tylko pod jakimś warunkiem. A to nieprawda. I dziś jesteś dorosły i możesz stanąć w pełni swojego człowieczeństwa. Dlatego w drugiej części usłyszysz antyafirmacje w osobie ty. To może być trudne, ale po każdej z nich powiedz. Czasem tak jest, czasem tak czuję, ale i tak zasługuję na miłość, szacunek i szczęście. Powtórz za mną. Czasem tak jest, czasem tak czuję, ale i tak zasługuję na miłość, szacunek i szczęście.
Tak właśnie masz zareagować, gdyby ktoś powiedział ci: jesteś nikim. Nikt cię nie zna. Jesteś dziwny, dziwna. Nie lubię cię. Jesteś biedny, biedna. Masz mniej niż inni. Straciłaś okazję. Popełniłaś błąd. Pomyliłaś się. Przegrałaś. Poniosłaś porażkę. Wkładasz w to za dużo wysiłku. Boisz się nowego i nieznanego. Nie jesteś pewna siebie. Nic nie wiesz. Jesteś bezsilna. Jesteś bezradna. Jesteś bezbarwna. Jesteś bezczynna lub leniwa. Jesteś nudna. Jesteś pospolita. Jesteś zwyczajna. Jesteś słaba. Jesteś uległa. Dajesz za wygraną. Ale ty się zmieniłaś.
Świetnie ci poszło. To teraz posłuchasz jeszcze tych trudnych zdań w trzeciej osobie. Tak jakbyś słyszała przez ścianę, że ktoś mówi tak o tobie. Poczuj sobie to i pomyśl w głębi serca. I co z tego? Ona jest nikim. Nikt jej nie zna. Jest dziwna. Nie lubię jej. Jest biedna. Ma mniej niż inni. Straciła okazję. To jej błąd. To jej pomyłka. To jej porażka. Przegrała. Za bardzo się wysila. Boi się nowego i nieznanego. Jest jakaś niepewna. Jest bezradna. Jest bezsilna. Jest bezbarwna. Jest leniwa i bezczynna. Jest nudna i jednostajna. Jest zwyczajna i pospolita. Jest słaba i uległa. Daje za wygraną. Jak ona się zmienia. Które z tych zdań zabolałoby cię najbardziej, gdybyś je usłyszała przez ścianę? Przed którym chciałabyś się obronić?
Pomyśl i najlepiej zapisz to w swoim notesie. Jakby to było, gdybym naprawdę była nudna? Na przykład. I poszukaj przykładów w swoim życiu, które tę tezę potwierdzają, oraz dowodów na to, że i tak możesz być szczęśliwa. W programie 12 bram podświadomości pójdziemy jeszcze dalej i zintegrujemy cechy swojego cienia ze swoją prawdziwą istotą. Staniemy doskonale w prawdzie, twarzą w twarz ze sobą. Zapraszam Cię serdecznie. Ania Osipiuk. Do zobaczenia.